Jak rozumiem, możemy wykonywać tylko takie cudeńka, używając naszego miecza plus jeden.
You must be busy. I understand.
Co chyba jest zrozumiałe, odkąd to jest broń umagiczniona. Zatem idźmy do tego punktu. Gdzie ja w ogóle mam iść? Gdzieś tam. Po prostu zdobędę swojego wiernego wierzchowca, który mam nadzieję wrócił bezpiecznie ze mną do domu. I jedziemy. Dosłownie. Jedziemy. Przy okazji, chyba tutaj gdzieś można było zgarniać jakieś yy, flagi, ale żadnej nie wziąłem.
What's got him so bothered?
No cóż, to, to zajęcie dla bardziej <clears throat> wiernych fanów i zapalonych graczy tej, tego wspaniałego tytułu. Ja się skupię na tym, co mamy zrobić teraz.
I wonder what he's up to.
You almost killed me.
Why is he running around like
Ups, sorry, sorry, tak, mam was grzecznie macać.
What's wrong with him? No reason for doing it. Now what would cause him to run like that? Please, be more careful.
I czy mam naszego... Czy ja jechałem na czarnym, czy białym? No dobra, pojedziemy na brązowym. Wybierzmy kompromis. Nie, nie w ścianę, koniu. Ten koń jest chyba trochę głupszym egzemplarzem. Go, go. My na miejscu jesteśmy w... Hmm, jak to się nazywało? W Akrze. Mieście trupów. I mieście krupów. Dobra. Jak się u diabła mam tam dostać? Widzimy po raz kolejny jakiegoś biedaka w potrzebie.
ردوها علي.
No dobra. E, nie tak miał być. No. O, come on. Właśnie. No, gin, gin, gin. Póki co ten mieczyk mi się bardziej podoba od tego długiego standardowego. Może przez to, że można nim robić takie rzeczy. Ma lepsze po prostu kombosy, wiecie. No, no, dalej. Łocia! O, come on, nie zalokowałeś, to nie było sprawiedliwe.
Okej, ta gra ma naprawdę problemy z, z tym zmienianiem loku na postaci. Dobra, ta łapka to musi być jakiś ważny N P C, bo zabiliśmy chyba już dziesięciu kolesi, nadal nic. Okej, już po tobie. Eh, eh.
Thank you, my boy. I only wish my sons were half as brave as you.
A, to był koleś. <laughs> Wyglądasz jak stara kobieta.
I'll see to it that they hear this tale and know what it is to be a true hero.
Dokładnie. Prawdziwy bohater zabija pięciu czy sześciu strażników i nikt na niego nie zwraca uwagi. W każdym razie
Who's responsible for this?
mam naszych ulubionych mnichów. Mnichów z dzichów. Teraz mogę odpowiednio wyciągnąć się w fotelu i poczekać, aż wejdziemy do miasta.
Who did this?
Świetnie. Gra roku, panowie. Gra roku. Hmm. To jest zabawne, że mnich w brązowym habicie przysłał nam, nam na pomoc mnichów w białych habitach, ale zgaduję, że nie mieli dodatkowego piątego brązowego, żebyśmy mogli się przebrać. No, z drogi dzieci. Kościół idzie. Formacja bojowa, formacja krzyża. No, zgaduję, że też można ich tak samo oszukać. Znaczy, trzeba nawet, bo się by na mnie rzucili. Okej. Zaraz opuścimy ich. Dobra, opuszczamy.
I need food. I'm so hungry. Just a little money, I beg of you.
Spadaj.
No, you don't understand.
Spadaj, kobieto.
I'm poor, sir. I need the money.
Dobra, czyli wystarczy zaraz się wdrapać, zobaczyć co, co w murach piszczy, albo skrzypi.
Foolish old man. Listen to the fool cry. How
I kończymy sesję. Temat. Ktoś musiał tam siedzieć.
You are not allowed to be here.
Nie, nie.
Leave.
Tak, tak, jak. Zaraz, zaraz. Tylko się wdrapię, okej?
Foolish old man.
Nie będziesz zły?
When is he gonna stop this nonsense?
Chciałem się do cholery wdrapać, nie chciałem odskakiwać od tego, Boże.
Is there a reason for his nonsense?
Okej, jedziemy. No, a przy okazji chyba Whiskas zwróci, zwrócił mi uwagę, że w pierwszym mieście, w którym byliśmy, wszystkie wieże, na które musieliśmy się wdrapać, wyglądały tak samo, tylko była raptem jedna, która miała odmienną architekturę.
Stop! You must not trespass here.
Okay. O. Czekamy na mapę.
You're somewhere you shouldn't be.
Dobra, spadamy.
Leave.
No. Zatem w następnej sesji pójdziemy do kolejnego asasyńskiego biura, dowiedzieć się, kogo zabijemy tym razem. I przy okazji off-screenowo pewnie zgrinduję te wszystkie rzeczy, bo czemu nie? Więcej życia. I żeby nikt nie mówił, że nie poznałem tej gry w pełni. Tymczasem żegnajcie.